Witajcie w poradniku do gry Medieval Dynasty. W tym materiale dowiecie się, jak uprawiać ziemię, jak stworzyć pole uprawne i gdzie kupić nasiona i nawóz.
Nawóz i nasiona można kupić od handlarzy, którzy zajmują się rolnictwem. Można ich znaleźć w wioskach.
Pole tworzymy bardzo prosto. Naciskamy Q, przechodzimy do zakładki Rolnictwo. Pole tworzymy bardzo prosto. Naciskamy Q, przechodzimy do zakładki Budynki. Stamtąd przechodzimy do zakładki Rolnictwo, naciskamy pole. Wymierzamy wielkość tego pola i naciskamy lewy przycisk myszy i gotowe. Nawóz i nasiona można kupić od handlarzy, którzy zajmują się rolnictwem. Można ich znaleźć w wioskach Rolnica, Kostowia i Dynica. Mając pole, należy je najpierw zaorać motyką. Później, yy, później należy zasiać nawóz i to tyle. Tworzymy bardzo prosto. Naciskamy Q, przechodzimy do zakładki budynki.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że pomogłem. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów.
Stamtąd przechodzimy do zakładki